My world, my God, if I'm gonna make it, then it's time that I speak my mind. You can't take that away. Wait.
Siemano wszystkim, witam Was na moim kanale nowo otwartym. Drzwi szeroko otwarte, także zapraszam. Dzisiaj będziemy przemierzać odmęty Podlasia, rzeka, która płynie nieopodal moje, mojego mieszkania, bym powiedział. Będziemy szukali pstrągów. Dzisiaj rano był przymrozek, co prawda, ale słońce jest już tak wysoko, że przebierałem się w ciągu piętnastu minut dwa razy. Zastanawiam się, czy nie powinienem założyć jakiegoś kanału modowego bardziej <laughs> i po prostu się przebierać na YouTubie. No ale zobaczymy, co się będzie działo. tysiąc dwadzieścia hektopaskali ciśnienie. Próbujemy. Na start sobie zaczniemy od e, Freak Slima od Selecta. Taki dwukolorowy, dżowni-, dżownico podobny koleżka. Ma taki twisterowaty ogon. Już zdecydowałem się na to, ponieważ wydaje mi się, że już niedługo pojawią się jakieś takie tematy żabowo podobne. E, zdecydowanie wiosna przyszła bardzo wcześnie w tym roku. Więc mimo, że mamy dzisiaj e, ósmy marzec, to, to, to dziewiąty, to będę e, próbował na to. Czeburacha trzygramowa, zwykły ołów. Nie używam wolframu. Jest to decyzja finansowa zupełnie. E, jeżeli chodzi o opad, czy, czy to na e, ołowiu, czy to na główce wolframowej, jeżeli chodzi o szybkość opadu, za dużej różnicy nie widzę. Na pewno objętościowo stanowi to w prądzie szczególnie i tak dalej yy, różnicę oporową, tak bym powiedział. Natomiast nie są to jakieś kluczowe rzeczy, przynajmniej ja tego nie zobaczyłem przy pstrągach. Także Freak Slim na start. No tu jest stuprocentowa meta. Niestety był tutaj wędkarz przede mną, który mógł tutaj troszeczkę popłoszyć. No ale to jest taki warkoczyk. O tej porze roku to wydaje mi się, że to jest idealne miejsce. Po prostu super niesie. Wszystko woda niesie w zasadzie w ten warkocz, więc pstrągi mogą się śmiało ustawić i pozbierać. Poświęcę temu miejscu chwilę. Jestem przekonany, że jest tu ryba po prostu. No jeszcze raz na ten warkocz bliżej krawędzi damy. O tak, dokładnie tak. Tu go sobie przytrzymam.
Spuszczę go chwilę, cyk. Miałem branie. Ładny strzał. Szkoda, że tego nie wciąłem. Chyba chybił, ale będziemy zaraz czekać, aż powtórzy. Czyli stoi tam na kancie koleżka. Dokładnie tak jak myślałem. Zabieram gumę i jeszcze raz rzucamy tam. No jestem już w zasadzie po dwóch godzinach łowienia. W tym czasie miałem dwa brania, z czego jedno takie naprawdę fajne, tutaj na warkoczu. Yy, powiem szczerze, dzisiaj ryby nie są jakoś super aktywne, ale wchodzimy dopiero w tą tak naprawdę fajną fazę tego dnia, no nie? Czyli dziesiąta, jedenasta, tak jak mówiłem na początku. Więc spodziewam się, że coś się jeszcze wydarzy. No kurde, nie wiem, czy macie tak jak ja, ale no nienawidzę opuszczać miejsc, jak wiem, że tu jest ryba, że miałem uderzenie, że jakby gdzieś sobie stoi na kancie i tylko czyha. No natomiast nie ma co tracić czasu, wykonałem po tym braniu jeszcze pewnie z siedem osiem rzutów i to takich powiedzmy sobie mięsistych, długich. Myślę, że na powrocie, jeżeli ktoś nie przejdzie tędy, to jest w, jestem w stanie je ustrzelić, więc no zobaczymy, co będzie dalej.
Gonna use me now. Well, young motherfucker, take this, take that, I can take it. But I might just lose my mind on my shirt anyway. And if it all came crashing down, just know that it won't bring me down.
Mniej agresywnie tym razem. Przytrzymam po prostu tam w toni chwilę. Teraz mam główkę czterogramową, więc w tym odcinku fajnie jestem w stanie do dna z tym opaść powoli. Więc na tym mi zależy, żeby to jak najwolniej opadało, ale opadało. I siedzi rybka. No tak jak myślałem. Z tego dołku musiało się coś wydarzyć. Jest jakiś tam okaz. Ech. Chodź tu, akrobato.
Niestety nie mogę sobie ręki namoczyć. Ten się oczywiście okręcił. O, bezzadziorowe haczyki wychodzą bardzo szybko. O, taki niuniacz. Uciekaj do wody. No, jest ok. No to zobaczmy dalej, tam gdzie troszeczkę głębiej. Cholernie duży wiatr. Mam mega balon na plecionce. Branie to szybciej zobaczę. O, siedzi akurat. Właśnie to chciałem powiedzieć, że szybciej teraz zobaczę branie na, na plecionce. A jakaś rybka w okolicach wymiaru. No, a tak, o Jezu. Chodź tu. Fajnie było widać jak... O, taki tam trzydziestaczek, nawet nie. Oj. No, taki koleżka. Uciekaj. Bardzo fajnie było widać, jak plecionka nagle jakby opadła na dno, mimo że tam jest głęboko. Więc bardzo fajnie to wyglądało. No, mam nadzieję, że to będzie widać. No nic, sprawdzamy dalej. Zrobię jeszcze jeden rzut, chociaż nie sądzę, żeby tam stało więcej niż jedna ryba. No to jest właśnie to, że zawsze trzeba być czujnym i patrzeć na pletkę, jak jest duży balon, bo brania w ogóle nie miałem na kiju. Przez to, jak bardzo balon był, jak, jak duży był balon z plecionki, to nie byłem w stanie w ogóle wyczuć tego na wędzisku i wtedy bardzo trzeba zwracać uwagę na plecionkę. Tu było to świetnie widoczne, bo zatrzymałem gumę do opadu i po prostu nagle plecionka dostała jakby luzu, jakby spadła na dno, a wiedziałem, że tam jest znacznie głębiej, więc mogłem to śmiało wcinać. No także fajne. Fajne branko, fajnie, że z daleka, jakiś tam hol. No szukamy czegoś większego. No i próbujemy znaleźć troszeczkę inne miejsce. No jest bardzo fajnie, bo nie ma nikogo. Jesteśmy tutaj sami, tylko ja i wy.
Jak nie będzie ryb, to może chociaż jakieś zrzuty znajdę, rogi, których nigdy nie znalazłem. Ale zawsze się łudzę, że, że wejdę na nie po prostu. W tym miejscu, gdzie teraz jestem, gdzieś tu, wszedłem na łosie w styczniu. Sobie odpoczywały. Miałem do nich maksymalnie może z czterdzieści metrów. Więc jest to fajny, dziki teren. Oprócz mnie i pstrągarzy za wielu ludzi tutaj nie ma. No i oprócz oczywiście ludzi, co zbierają rogi. Dobra, mam jakiś fajny fragment rzeki, który warto chyba obrzucać, także go sprawdzam. No i tutaj za tą kępą trawy to jest moim zdaniem bankowy spot. Mam nadzieję, że uda mi się dobrze podrzucić. Wrócę trochę dalej i napłyniemy powoli od lewej. Obok tej kępy jest bardzo dużo zarośli, więc wolałbym tego nie spieprzyć, od razu zaczepem. Zmieniłem kolor na biały gumy. Zobaczymy. Siedzi. O, tak jak mówiłem. Chodź, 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 kolego. <laughs> Ale wariat. To duży nie jest, ale zwariowany strasznie. No, to jest to, o czym mówiłem właśnie, że są takie, to są pewne mety. Kolejna rybka. No tak. Ład, ładniutek. Uciekaj z wody.
'Cause y'all push off. Go on, push off. Take this, take that if you wanna make it. Now it's time that I speak my mind. You can't take that away. And if it all came crashing down,
Dzisiaj to by było na tyle. Bardzo dziękuję, że ze mną byliście w tym, jakby to powiedzieć, epizodzie demo. Niestety nie udało się jakoś spektakularnie połowić. Życzyłbym sobie tego szczególnie na pierwszym odcinku, ale takie jest wędkarstwo. Takie na pewno wędkarstwo będę pokazywał. Pewnie będą filmy, na których nie łowię nic, a po prostu sobie pogadamy i może pokażę wam jakieś ciekawe miejsca stąd i nie tylko. Także no co mogę powiedzieć? Zapraszam na więcej i dziękuję bardzo, że ze mną byliście. Pozdro!
making my way. Don't think I waste no more time. 'Cause that's all mine.